Maciej Majchrzycki, firma Timac Agro Polska. Znajdujemy się w Minikowie na poletkach doświadczalnych Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, gdzie zaprezentujemy Państwu wybrane technologie nawożenia buraka cukrowego oraz kukurydzy. Ostatnie lata i niedobory związane z brakiem wody i chwilowymi suszami w kluczowych momentach wegetacji pokazały nam, jak ważne jest dobre przygotowanie rośliny, a także rozwój i rozbudowa układu korzeniowego, a w dalszej części także części zielonej, w której mówimy o transporcie asymilatów. Pierwszym nawozem, który chcemy omówić w buraku cukrowym, jest to Eurofertil Top 49. Nawóz granulowany, który zawiera kompleks Physio Plus, dodatkowo zawiera mezokalk, czyli wysokoreaktywny węglan wapnia, a także azot, fosfor, siarkę oraz bor. Nawóz zawiera opatentowaną technologię Topfos. Mówimy w tym przypadku o cząsteczce fosforu, która połączona jest mostkiem wapniowym z cząsteczką organiczną. Jest to rozwiązanie, które pozwala nam wyeliminować w dużej mierze problem uwsteczniania się fosforu. Nawozem zastosowanym na wiosnę był nawóz dolistno-doglebowy FertiActyl Starter. Nawóz, który łączy w sobie kilka produktów. Oprócz nawożenia podstawowego NPK zawiera także glicynę i betainę. Mówimy także o kwasach huminowych i fulwowych. Nawóz, który polepsza nam strukturę glebową, jest pewnym użyźniaczem, jest ukorzeniaczem i dodatkowo stymuluje roślinę do większego, lepszego wzrostu i rozwoju układu korzeniowego. Nawożenie dolistne kukurydzy z wykorzystaniem naszego nawozu Fertilider Vital zostało przeprowadzone w fazie 6 liści. Zakres stosowania tego produktu to 4 do 8 liści. Jest to nawóz bardzo kompleksowy, zawierający niezbędne makro i mikroelementy, dodatkowo wzmocniony biostymulacyjnie. Mówimy tutaj o aminokwasach, o także izopentylu adeniny. Nawożenie startowe kukurydzy z wykorzystaniem Eurofertil Top 35 pozwoliło nam wykorzystać, tak jak w przypadku nawozu 49, kompleks Physio Plus, także mezokalk oraz azot i fosfor. Dodatkowo nawóz wzbogacony jest o magnez, siarkę i cynk. W przypadku magnezu mówimy o pobudzeniu procesu fotosyntezy, a jeżeli chodzi o cynk, jest to pierwiastek, który pozwala nam uzyskać prawidłowy rozwój układu korzeniowego.